W dzisiejszej modlitwie, za chwilę, którą poprowadzę, krótko, na kwadrans, ale no, zarazem to jest taka szansa wejść w głąb któregoś tekstu biblijnego, zaproponuję, żeby się przyjrzeć temu, kiedy jest obfity połów, taki zaskakujący dla rybaków i Szymona Piotra, kiedy jest okazja zachwycić się Jezusem i później się pojawia zaproszenie Jezusa, no to, no to chodź za mną, to, to spróbujmy budować coś razem. Ale nim takie rzeczy się pojawiają, to najpierw jest zachwyt. Najpierw jest okazja do doświadczenia tego, no proszę, no Jezus działa tak, że to się nie mieści w głowie. On przekracza to wszystko, co byłoby naturalne i zrozumiałe. No to za kimś takim to się chce iść. Chce się go naśladować. Chce się jemu zaufać. To rozpocznijmy modlitwę znakiem krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Już na modlitwie posłuchajcie tego fragmentu z Ewangelii Łukasza z piątego rozdziału, wersety cztery jedenaście, który zaraz przeczytam, ale słuchając tego jak, jak Bożego Słowa, jako Bożego Słowa. Słuchając tego z wiarą. Gdy Jezus przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy, niceśmy nie ułowili, lecz na twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnął tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy z drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie, tak że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. Lecz Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I przyciągnąwszy łodzie do brzegu, zostawili wszystko i poszli za nim.
Sytuacja jest klarowna. Łowili, łowili, nic nie łowili. Jezus proponuje jeszcze raz spróbujcie. Wydaje się to być nieracjonalne. Ale spróbuj w tej modlitwie być w tej łodzi, wypłynąć i spróbować. To nie ze względu na rozum robimy to. Robimy to dlatego, że Jezus o to prosi i Jemu chcemy zaufać, choć nie chce się wierzyć, że będzie coś z tego dobrego. Spróbuj w tej modlitwie tak się właśnie poczuć, jako jeden z tych może współpracowników Szymona, może sam on, Szymon Piotr. Zmęczył się, nałowił się, nic się nie udało. Możliwe, że jest z tym też sfrustrowany. Ale próbuje jeszcze raz, bo już na tyle poznał Jezusa, no przynajmniej spróbuje. Może nie wierzy, że zdarzy się to, co się zdarzy, trudno, żeby to przewidywał. Próbuje. I ty spróbuj razem z Szymonem Piotrem zarzucić te sieci. Zrobić coś, co jest ponad to, co rozum podpowiada. A co mi szkodzi zaufać Jezusowi? Ważne będzie przeżycie tego, co przeżył Szymon Piotr. I spróbuj wraz z nim przeżyć ten zachwyt, lęk, to wszystko, co kończy się tym, że przynajmniej on, Szymon Piotr, przypadł Jezusowi do kolan i powiedział: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem, bo jestem grzeszny. Czuję, że się nie nadaje. To jest, w ogóle nie mieści mi się w głowie. Nie, to, to, to nie ta rzeczywistość, to nie dla mnie. Zareaguj tak, jak dla ciebie byłoby to odpowiednie, naturalne, właściwe. Szymon Piotr tak zareagował. A to się jakby rozejrzyj, zobacz, no właśnie jest mnóstwo ryb, nie było żadnej, teraz jest mnóstwo. To, to nie powinno tak się wydarzyć, ale się wydarza. Jest naturalne, że w tym momencie się plączą bardzo różne emocje w sercu. I to jest częsta reakcja na działanie Jezusa, które właśnie się w głowie nie mieści. I zachwyt, i jakieś zatrwożenie, lęk. Nie mieści mi się to w głowie. Spróbuj w wyobraźni też tak zareagować, tak jak wobec Jezusa chcesz zareagować wobec tego. Szymon Piotr padł do kolan i mówi: odejdź ode mnie, a ty?
Jeszcze akcja dzieje się na łodzi. Jezus odpowiada do Szymona. Więc się rozejrzyj, posłuchaj, jakim głosem to Jezus mówi, czy inni to słyszą. On jemu mówi, nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Więc się temu przyjrzyj, się w to wsłuchaj, próbując zrozumieć, co Jezus chce przekazać i próbując zrozumieć, co musi się zadziać w tym momencie w sercu Szymona Piotra. I świetnie by było, gdyby Jezus mógł i do ciebie się zwrócić i tobie coś powiedzieć. To może będą zupełnie inne słowa, ale pewnie będzie to najbardziej potrzebne dla ciebie. Może podobnie jak Szymon Piotr czujesz się człowiekiem grzesznym i wiesz, że to za wysokie progi, żeby doświadczać takich rzeczy. A może coś innego pojawiło się wcześniej. Pozwól, żeby Jezus odpowiedział. Ty mów szczerze, ale Jemu pozwól na odpowiedź. I przyjrzyj się jeszcze temu, o czym opowiada ostatnie zdanie tego fragmentu Ewangelii Łukasza, który rozważamy. Przyciągnąwszy łodzie do brzegu, zostawili wszystko i poszli za nim. I to takie wydaje się być proste, oczywiste, krótkie. Zostawiamy całe życie, idziemy za Jezusem. Ale coś się działo wcześniej. Coś się wydarzyło, że tak się otworzył na Jezusa Szymon Piotr, tak bardzo Jemu zaufał, że w tym momencie będzie się Jego trzymał. Wszystko inne jakby już nie było tak istotne i ważne. Tamte łodzie i wszystkie elementy mojego życia wcześniejsze no nie są tak istotne jak Jezus, którego poznałem. Bo może powędruj z nimi. Właśnie wtedy, kiedy przyciągnęli łodzie do brzegu i poszli za Jezusem, pójdź z nimi, jeśli czujesz, że chcesz. Właśnie w takim, w takiej świadomości zostawiam stare. I nawet tego może nie żałuję, a może żałuję. Ale teraz jest nowe i będzie lepsze i piękniejsze.
No i na koniec rozmawiaj z Jezusem o tym, co się dzieje w twoim życiu. Może wcale w czasie tej modlitwy nie masz wrażenia wielkiego cudu. Może trudno się do Jezusa mówi i trudno się Go słyszy, a może wiele jest oczywistych rzeczy, które się pojawiły tutaj. Rozmawiaj o tym, co jest w tobie, kiedy patrzysz na te wydarzenia sprzed dwóch tysięcy lat i kiedy próbujesz spotykać się z Panem Bogiem w oparciu o ten tekst, co On mógłby chcieć ci przez to powiedzieć? Może to było takie oczywiste wprost, a może to się dzieje w ogóle przez cały ten przebieg tej modlitwy, a może nawet i przez trud i niemożność usłyszenia, zobaczenia w jasny sposób tego, co się dzieje. Rozmawiaj szczerze na koniec tej modlitwy o tym, co w tobie jest. Rozmawiaj więc, mów i słuchaj. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.